Szukam asystentki. Obowiązki są przeróżne. Typowe prace biurowe, Excel, eBay. Czasami trzeba iść na pocztę. Trzeba ogarniać media społecznościowe i wszystkie inne prace, jakie się wiążą z pracami biurowymi. Ale to jest nie wszystko, ponieważ dużą częścią <clears throat> moich zajęć są prace warsztatowe. A frezowanie, wiercenie. Czasem trzeba coś poznaczyć, coś przygotować. I tutaj te wszystkie prace są lekkie, ale wymagają niesamowitego skupienia i dokładności. Mile widziane są zdolności manualne. Prowadzę też dużo takich naukowych prac i tutaj znajomość fizyki by się przydała, ale proszę się nie bać. To, czego się uczy w szkołach, to jest po prostu jakaś żenada. Trzeba też sprzątać. To jest w zasadzie pierwsze zajęcie, jakie będzie, bo muszę uporządkować cały mój warsztat. I to jest takie po prostu zwykłe sprzątanie. Rzeczy się brudzą, rzeczy się psują, nie zawsze mam na to czas. Czasem dzieci przychodzą na warsztat i wszystko rozwalają. Zaczynam też robić filmiki na YouTubie, dlatego trzeba by było też je montować. Jest oprogramowanie, trzeba się tego po prostu nauczyć. W zasadzie tutaj wszystkiego się można nauczyć. Nie jest to trudne. Jest jeszcze jedna kwestia rzeczy, jakich robię, jest to fotografia. Czasami trzeba będzie gdzieś ze mną pojechać na jakąś sesję, pomóc po prostu, ale też i później zrobić obróbkę zdjęć. Praca jest jak żadna inna. Tutaj decydują predyspozycje naturalne. Jak ktoś bardzo jest pedantyczny, jak ktoś bardzo jest inteligentny i jest w stanie się uczyć. I to tu jest najważniejsze. Pozdrawiam.